Jak zobaczyć hasło Wi-Fi? Cześć wszystkim, co słychać? Leonardo Paiva znowu z nowym filmem. W tym filmie pokażę krok po kroku, jak zobaczyć hasło Wi-Fi na telefonie. Proces jest prosty, więc zaczynajmy. Pierwszy krok to wejście w ustawienia telefonu. Kliknij ikonę zębatki, która oznacza ustawienia. Szukaj opcji połączeń Wi-Fi, Bluetooth i zarządzanie kartą SIM. Kliknij opcję połączenia. Zobaczysz Bluetooth, Wi-Fi, N F C. Co nas interesuje? Wi-Fi. Kliknij na Wi-Fi. Tu zobaczysz stan Wi-Fi, połączoną sieć i dostępne sieci. Kliknij ikonę zębatki Ustawienia ponownie. Zobaczysz zabezpieczenia sieci i opcję hasła. Hasło jest domyślnie ukryte. Aby je zobaczyć, kliknij ikonę oka. Widzisz, że jest zablokowane? Kliknij oko, potwierdź tożsamość, a zobaczysz hasło. Szybko i łatwo, prawda? Udało się? Napisz w komentarzach poniżej. Subskrybuj kanał po więcej poradników. To wszystko na dziś. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Dzięki.